No cześć, ja jestem Neken i witam was w kolejnym odcinku z Hello Neighbor. Jak widzicie, wczytałem grę i od razu mnie tutaj pojawiło, więc jest dobrze. Mam też napisane na tablecie, co mam wziąć do tej minigierki. I ta minigierka mi fajną rzecz da. Więc dobra, jak najszybciej jak się da, będę mógł to zrobić. Dobra, i co ja potrzebuję? Lejsa, ogóreczki, dżem, sok pomarańczowy i fantę. Dobra. A tu klikacze już się pojawiają. Ej, zostaw mnie. Co ty robisz? Dobra. Co ja mam tutaj? Bo o, tu są lejsy. Lejsy wezmę, tak? To są te lejsy, tak. Dobra. To te lejsy tu zapakuję. W poprzednim odcinku ja tutaj tą <laughs> wrzuciłem <laughs> kosiarkę i to chyba przez to nie zadziałało. Dobra. Mam tu fantę. Ogóreczki. Klikacz. Dobra, fanta, tylko ta fanta się nie chce postawić jakoś, dobra? No nie, daj mi tą fantę. Zostaw mnie. No nie. No nie klikaj, strzelaj. Teraz rzucę ty. A nie, a, okej. No, hops, dobra. I co jeszcze potrzebuję? Sok pomarańczowy i dżemik, dobra, bo mam 3 przedmioty, a 5 potrzebuję. Gdzie ja mam dżemik? Klikacz, zostaw to. Moje ogóreczki, ty dziadu, ty. Daj mi tutaj ten. Ogórasy, stój. Stój. Stój, stój, stój. Ja nie mogę zatrzymać tego normalnie, bo mi zaraz postać w ten wózek wleci, dobra. Dżemik. To jest ten dżem? Tak, to jest ten dżem, dobra. Dobra. No nie, stój tu, stój, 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 stój. Tu nie. No, co jest? Klikacz, zostaw. O, dobra. I teraz zostało mi... Co mi zostało? A, soczek. Klikacz, zostaw. Gdzie ten soczek będzie chyba dalej. Tak, tam jest soczek akurat. Ten soczek chyba to będzie, nie wiem, zobaczę jeszcze. To jest ten soczek? Tak, to jest ten soczek, dobra. O, nie tu, tylko tu. O nie. To się dziwnie tak... Co się stało z tym? Ej, daj mi to, daj mi to, to. Bo zaraz mnie nie zaliczy misji. Klikacz, zostaw. No, skok. O, dobra, będzie to... Klikacz, psik, zostaw. Dobra. Zaraz by mnie klikacz złapał i by było. Dobra. Dobra. <laughs> Jakbym ja próbował, to bym wsadził wszystko do tego koszyka i za którymś razem by poszło. Teraz powinno być dobrze. Jest. 5 przedmiotów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5. Dobrze jest. Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Udało się. Super. Happy. Dobra. I teraz dostanę abilitkę pewną.
Bo wczoraj miałem seans filmowy z przechodzenia Hello Neighbor i jako tako ogarniam. O, crouch in the store, that should work. Bacon. <laughs> Dobra, wyłączę to, bo ja nie chcę tego jeszcze raz odpalić. I teraz ogarnąłbym sobie czerwony kluczyk. I to jest parasolka oddaje podobno. Jak widziałem, to ludzie biorą tą parasolkę, bo ona spowalnia, jak się skacze. No i tu sąsiad już mi wrzucił coś. Dobra, wrzucę tą latarkę. Mogę podnieść pułapkę? A mogę podnieść. Szkoda, że nie mogę jej... Co to tak stuka? Co to jest? Co to nawala? Nie wiem. Nie wiem, co to nawala tak. Jakoś ten obraz się robiło, czy jak się to tu dostawało? Bo nie wiem. Jak to się robi? Bo jakoś się można dostać tam. Tylko ja nie wiem, jak się można dostać. Co to? A. Bo jak mogę kucać, to teraz sąsiad mnie nie zobaczy. Czekaj, jak się dostać do tego pokoju? Tu jakoś się ten obraz udało się zwalić, wtedy on się zapadał na dół. Tylko jak to zrobić? Doniczka? Doniczka nie zadziałała. Bo tu właśnie jest to przejście. Tylko nie mam jak się dostać. Co to tak stuka? Nie wiem. Nie wiem, co mam zrobić. He. Jak mam się tu dostać? Nie wiem. To nie wiem. Kurde. Bo jakbym miał... Jak się będę chciał tu dostać w ten czerwony klucz, to wtedy dostanę abilitkę fajną. Tylko właśnie za bardzo nie wiem, jak to mam zrobić i chyba zaraz odpalę sobie jakiś filmik i obczaję, jak ten obraz wziąć. Albo z jakoś z innej strony się wchodzi, nie wiem. Dobra, to widzimy się, jak obejrzę, co mam zrobić. Jak przy okazji sobie googlowałem, jak zobaczyć czerwony klucz, to ogarnąłem sobie też sposób. A, sąsiad tu będzie. Bo jak wam mogę kucać, to wtedy sąsiad mnie nie zobaczy, taka ciekawostka. Dzięki tej minigierce całej. Dobra. To w tej chwili czerwony klucz zaraz. Teraz bym sobie odblokował... Chwila, chwila. Bym sobie odblokował ten klucz. Klucz bym sobie ogarnął. Dobra, tu wskoczę sobie i muszę wejść tam na kolejkę i też przydałoby się pudełeczko zgarnąć, dobra. Tam kolejkę na szczęście.
Będę... Nie, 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 nie. Tak? Czekaj, otworzysz mi? No nie otworzysz. Jak to działa? A teraz. Daj mi wejść. O, dobra. Teraz? Tak, żebym zatrzymał. Dobra. Jak patrzyłem, to dawaj. Halo. Hej. Nie. Zostaw. Wyrzuciło mnie. Dawaj, do przodu. A, na wsadzie. A, okej. Czyli ja mam gdzieś tu podjechać, później wskoczyć na ten daszek. Stój, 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 stój. Nie, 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 nie. Dobra. Cofaj. Otwórz. O, i teraz muszę wskoczyć tutaj. Tylko jak mamy to zrobić teraz? Nie, nie, nie. O, no nie. Zabiłem się. A miałem w sumie parasol, to mogłem się uratować, ale dobra. Div był zagrany. O, ciężarówka. Pierwszy raz widzę, żeby ciężarówka tu jechała. Też dwa samochody jechały, co jest? Większy ruch niż zazwyczaj. W sumie mogę jeszcze tu wejść i odblokować sobie... Kurde no. Dwa pudełka chyba trzeba. E! Spoko. No co jest? Gro! Daj mi zrobić to! Proszę cię. Gdzie jest sąsiad? A tu jest sąsiad. Będę chciał odblokować sobie tą windę teraz. Tylko właśnie sąsiada muszę zgubić najpierw. Bo jakbym ja miał ogarniać samemu, co mam ogarnąć, to bym tego do 60 odcinka bym nie ogarnął. 60. Dobra, sąsiad, idź. Właśnie to jest najgorsze, że ja się boję od wszystkiego i to tak trochę słabo. Muszę się tam dostać i otworzyć sobie windę. Jak będę mieć <clears throat> ten klucz, to wtedy będę miał odblokowane tutaj przejście. Tylko właśnie tak dziwnie twórca to zrobił. Bardzo dziwnie. Że muszę jakoś kombinować nie wiadomo jak, żeby to zdobyć. Dobra. No i tu nawala coś. Co tu nawala? Kurde. Głową uderzyłem o ten daszek. Daj mi to zrobić. Co jest? No. A co jest? Nie no, ale ta gra jest zbugowana. Co jest? Ej, na serio, to jest... Tam sąsiad jest. Zaraz, zaraz mnie złapie sąsiad. No co jest? Czemu mnie wyrzuca? Gro, co jest to mnie tak? Bo trzeba to jakoś kliknąć to. Jak mam to zrobić? Dobra, to jakoś tu. No i sąsiad mnie zobaczył. Przez ścianę oczywiście. Ta. Dobra. Nie wiem w sumie, czy mi coś więcej da te przejście, ale odblokuję to, bo to może oddać mi. Tylko właśnie, no, to jest ten problem, że się buguję od wszystkiego. I w tym filmie chyba raczej mi się nie uda całkowicie przejść tego aktu. No, w kolejnym najwyżej mi się uda. Bo teraz będę chciał ogarnąć sobie tą windę i czerwone kluczka, jakby ten sąsiad poszedł sobie, by było idealnie.
Dobra, bo od tej gierki mam właśnie tą mechanikę fajną. Tylko no, to jest najgorsze. Gdzie ja mam karton? A sąsiad mi karton wziął. Aha, zobaczył mnie. A ja kucałem, nie wiem, dziwne to jest. Dobra. Ta parasolka jest. Jak teraz mam jakiś upadek mniejszy, czy jak? Nie wiem. Dobra. Właśnie nie wiem, co mam ogarnąć. Czy naprawdę muszę odblokować sobie tą windę, żeby... Co to jest? A, konewka. <laughs> Ten sąsiad tutaj chodzi właśnie, to jest najgorsze. Teraz... Co ja chciałem zrobić? A, chciałem właśnie sobie to odblokować. Ale te krzesło to tam niech poleci sobie. Nie wiem. Ma. Sąsiad właśnie tutaj jest. Panoszy się wszędzie. Dobra, daj mi tu wejść. Kamerki, tutaj są kamerki. Nie wiem, czy mnie... Chyba nie, raczej mnie tu nie zobaczy. O, daj mi tu. A, bo zabrałem pudełko sobie właśnie. No. I wskakuj tu. I... Będą tu gdzieś jakieś pudełka? Książki mam, ale czy książki mi nic chyba nie dadzą za bardzo, dobra. Muszę jakoś wskoczyć na tą kolejkę jakoś. Tylko właśnie nie wiem za bardzo jak to mam zrobić. He. Tu muszę jakoś pudełka mieć. O, no nie! Kurde, nie ten klawisz! Nie no. Nie wiem, czy łom mi się jeszcze przyda. Co jest? <laughs> Samochód mnie rąbnął. Aha. Szkoda, że samochód nie możemy przejechać. Chyba nie, chyba już łom mi się nie przyda do niczego. Nie wiem, gdzie ten łom jest. Z klikiem go wyrzuciłem. Nie wiem, gdzie on jest. Gdzieś tu może będzie... A, tu jest. O, witamy serdecznie, łom. No i tu coś nawala. Co to nawala? Ale może... Nie, tu muszę trochę bliżej podejść. Teraz wezmę tą książkę. A, czemu mnie to teleportuje? Teraz, kliknij to jakoś. Możesz to kliknąć? Proszę cię. No, jak ja mam to zrobić? Gdzie jest ta książka? A, tu jest, dobra, bo to taka ciemnica jest, ja to nic nie widzę. Daj mi tu. Aj, to jest ten daszek. No, jak mam to zrobić? Nie, ale... Dobra, weź mi to. No tu nie wezmę, nie podejdę. Dobra, wezmę może to pudełko najpierw. Teraz na to to. No, daj mi wskoczyć. Gro. Jak... O, odblokowało mi się, super. Mleko.
Teraz dostanę tu przejście, no gro! Nie, ale to jest tragedia. To, że wszystko jest interaktywne, jest najgorszą rzeczą w tej grze. Ale ciemnica jest, nic nie widzę. Dobra. A, i tą kolejeczkę od razu, super. A, zablokowana jestem przez tą kolejkę moją. Dobra. Dobra, tu wskoczę, mam tą parasolkę. Jak ona działa? Co? Nie wiem. Nie wiem, jak to działa. Dobra, daj mi tu wskoczyć. Nie wiem, kiedy ta parasolka działa, kiedy nie działa. Chyba jak jest rozwinięta, tylko ona nie za bardzo chce działać, jak ja widzę. Dobra, daj mi tu wejść. Do tyłu, stój, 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 stój. Stój! Nie, nie, do tyłu. Bo będzie git teraz. Będzie git. Dobra, daj mi wyjść. A, tu nie mam wyjścia, dobra, to trochę do przodu. No, trochę tak. Stój. Teraz? Dobra, teraz są tu idealnie ten podest. Jak mam wejść? Mam chyba pudełeczka postawić, po prostu. Dużo pudełek. I wtedy mi się uda wejść. Tak czy jak? Bo muszę jakoś wejść na tą kolejkę, ale za bardzo nie wiem jak. Chyba więcej pudełek muszę po prostu wziąć, czy jak? Nie wiem, na serio nie wiem. No, daj wyjść. No. Jak to działa? Kiedy ja mam ten... Niewrażliwość na upadek? Nie wiem. Nie wiem, kurde, nie wiem, jak ja mam wejść tam. Będę chyba jeszcze raz musiał sobie to zobaczyć. Jak to działa? Jak to jest odpalone, to ja mam to, czy nie mam? Nie wiem. Dobra, dobra. Lecę. <laughs> A, bo kamery są odpalone. Dobra. Okienko wybije. O, daj mi. Nie mam tego oczywiście. Czemu kamery są włączone? Muszę się jakoś tam dostać. A ciekawe, czy można tą dźwignię pociągnąć. Ciekawe. W tym filmie na szczęście udało mi się ogarnąć tą minigierkę ze sklepem, więc po części. No i wszystko się wyrzuciło. Daj mi to. Dobra, albo to po prostu wezmę. Jakoś i to. Nie mogę jeszcze wskoczyć? No dlaczego to się wyrzuciło wszystko? Dobra, tak. Później tak. Tylko czemu jest tak ciemno? To jest najgorsze, jaka może być rzecz, to przychodzenie w nocy tej gry. Kto dodał noc, to jest... No. Dlaczego? Dlaczego ja się wywalam? Od czego? Od czego ja się wybijam? A, i tu nie mogę dojść. Kurde. Mogę tu wskoczyć? Nie mogę wskoczyć. Muszę najpierw tu wejść, później tu. Ale nie, ja się na serio zaraz dam złapać sąsiadowi, bo kompletnie mi się nie chce po ciemno grać tutaj. Kompletnie nic nie widać.
Jak tam wejść mam teraz? Pytanie to jest. Za 1000 punktów. Znaczy niby da radę kosz wziąć się zbugować. Czy w sumie pudełko też da radę się zbugować. Tylko teraz ja balansuję nad przepaścią i zginięciem. Jak mam to zrobić? Co to jest za przejście? A, bo to się wiruje to. Ja muszę dostać się tu na górę, żeby móc to wyłączyć najpierw. Bo w którymś tam odcinku, nie wiem czy to był, nie wiem, który to był, że mi się zbugował kompas. Znaczy magnes mi się zbugował, że nie mogłem go łapać. To wtedy doszedłem jakoś do tamtego pokoju, ale nie mogłem go złapać głównie przez to, że gra się zbugowała i musiałem ten mechanizm wyłączyć. Tylko jak mam wejść teraz tu? No to mogę tak wejść. I co mi to da? Nic mi to nie da. Gro, mogę się zbugować? Proszę. Ale to nie jest chyba przedmiot do bugowania się bezpośrednio, tak? Tak, to jest za duży przedmiot, za kwadratowy. Jak na tą grę. Muszę się gdzieś dostać. Właśnie... Nie wiem za bardzo, co mam zrobić teraz. Bo jest taka ciemnica, właśnie tu muszę... O nie, moja parasolka. Czy w sumie mogę parasolką rzucić tu? A, <laughs> oczywiście. To się już zbuguje wszystko, dobra. Wskok i wskok. Teraz to muszę powyrzucać. No nie, spadłem. Dobra, dawaj, tu. Teraz wskok. A muszę cały czas po prostu W utrzymać. Dobra. I to wyrzuć. No, dlaczego ja spadłem? Ej, gro, o co chodzi? Dlaczego ja spadłem, jeżeli trzymałem W, co? Co mnie? No, nie, ale tu hitboxy są popsute. Zobaczcie. Wskakuję tu i nie mogę przejść. Dlaczego nie mogę przejść? A, bo muszę kucnąć. A to ma... Nie wiem, dziwne to jest bardzo. Co to? A, zadyskowane jest. Właśnie to się wiruje, ja nie mogę tego złapać, bo to ten mechanizm jest. A ja muszę się wyżej dostać. Dobra, gdzie to jest? Dobra, tu jest. Kurde, nie dostanę się tak. Ej! Gdzie ja mam moje itemy? Gdzie są? Czy ja je straciłem, bo podszedłem do wirnika, czy jak? Bo nie ogarniam. No. Gro, dlaczego ja nie mogę wejść tu? Nie wiem, jak to działa. Daj mi tu.
Aha. Aha, a gdzie jest mój łom? To jest taka ciemnica. A, tu są że te rzeczy moje. Mhm. Dobra. Na szczęście parasolkę mam. To jest... Daj mi przejść, gro, no. Pojedyncze pudełko mnie... Sąsiad tam się zaraz zabije, rzuca jakieś rzeczy w siebie. No, co jest? No, spróbuję jakoś tu wskoczyć. Dobra. No nie! Dobra. Nauczyłem się używać tej parasolki. To najpierw... Ale ja na serio zaraz się dam złapać sąsiadowi, bo ja nic nie widzę. No. Jeszcze światło na mnie z góry pada, więc jeszcze mniej widzę. To jest tragedia. Dobra. Teraz takie coś. Na górę. Kurde. Klawisze mi się pomyliły. No. Jeszcze więcej potrzeba, dobra. To dawaj. Tutaj mam dużo pudełek, więc mogę właśnie tego używać. Do wsparcia, żeby tam mógł wejść. No, tylko właśnie to jest to, że muszę kucać. To jest mega dziwne. No, na serio, gro? Moja konstrukcja, nie. Ale ta gra to jest niemożliwa. Dobra. Tak. Czekaj, a może wszystko po prostu w sumie mogę naraz wziąć, bo teraz będzie git chyba. Jeszcze? No i nie gadaj, że jeszcze więcej pudełek. Nie. Cofaj. Nie wiem, kiedy mam ten... To, że nie mogę zginąć od upadku. No i wskakuj. O, dobra. I teraz tutaj. O. Wstawaj tu. Tylko właśnie muszę... Co ty tu robisz, sąsiad? Siema. Co robisz? Czemu tu w ogóle sąsiad jest? O co chodzi? Nie wiem. Nie wiem, co on tu robi. Napiję się tutaj. Jakie dobre, dobra, idę dalej. Sąsiad się zbugował. No. A. Jak mam to wtedy mam ok. Jako tako zaczynam ogarniać. Mam nadzieję, że ten sąsiad się tam nie zbugował. Bo nie będzie za wesoło, czy on zniknął? Nie. Aha. Serio? Sąsiad się zbugował. Tak, sąsiad się zbugował. Super. Jak wejdę tu, to czy mnie złapie? To jest sąsiad idzie po mnie! Przyjdę go przejechać. To jest koniec, ending to powinien być. Co?
Sąsiad, zostaw mnie w spokoju! Albo ty, albo ja! Jadę na fulla! Wypadnę, co? <laughs> To idzie na miniaturkę tego filmu. Gdzie jest sąsiad? O, wypadł. Co tu się odwaliło? Tak, muzyczka sobie gra, muzyczka sobie bardziej gra i tak się patrzę, a tu sąsiad jest. Idealnego screenshota dałem, to idzie na Steama i jeszcze na miniaturkę filmu. Gdzie jest on? On gdzieś się zbugował pewnie. Bo to jest Hello Neighbor. Do tyłu, nie, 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 do tyłu. Stój. Dobra. No i wskakuj tu. Dobra. Nie spodziewałem się, że ten sąsiad, znaczy, to jest Hello Neighbor, więc tu się wszystko może... No, dlaczego ja zostałem podbity przez pudełko, które właśnie złapałem? Dziwne. Dobra. Wskakuj tu. Jak mam tu wejść? Dobra, dawaj tak. Dawaj tak. Dobra, teraz będzie git chyba. Jeszcze jedno pudełko. Tak, udało mi się. Bo ja nie mam... Kurde no. Ja nie mam przedmiotu, który, bo ja nie chcę parasolki stracić. Bo mogę... W sumie daj, proszę, gro. Ja cię proszę już. Daj mi złapać to. No nie mogę złapać. Dobra, może coś tu będzie. Mam nadzieję, że tu coś będzie. Jest taka ciemnica, że to ja nic nie widzę. Bo tu właśnie jest taka klapa, którą muszę otworzyć i tu rzucić coś. Siebie bym wrzucił, ale wtedy przegram. Ty jesteś... No nie, gro, serio? Nie wskakuj tu. Ej, czekaj, bo ja się zablokowałem. Dobra. Mam pomysł. Mam pomysł. Przecież mogę rzucić coś tu. Nie, to jest genialne. Czemu ta parasolka tak działa? Nie wiem. Dobra. Mam pomysł. Czy w sumie to pudełko to mi daje możliwość wejścia, więc... Nie. Było blisko. Było blisko. Najpierw bym rozebrał moją konstrukcję na części pierwsze. Żeby móc sobie to zaraz ogarnąć. I bym rzucił jedno pudełko tam na górę. Żeby mieć możliwość. O, i stój. Ładnie. Dobra. Mam nadzieję, że sąsiad zaraz tu nie przyjdzie. I mi nie złoży wizyty jakiejś. Co? Co ja złapałem? Skąd? Co? Nie wiem.
Dziwne. No nie, moja konstrukcja! Nie, ja zaraz nie wiem, co ja zrobię. Dobra. Więcej pudełek trzeba. Więcej pudełek. Więcej pudełek. Akcja pudełka. Ale na serio, granie... Kurde no. Granie w jakieś ciemno to jest najgorszą rzeczą w tej grze, na serio. Mógłbym sobie jakoś to podjaśnić, bo tu może jakoś się da podjaśnić, ale ja się nie chcę bawić w ustawienia, bo zaraz mi się sąsiad zbuguje i będzie. Znaczy w sumie dobrze, jakby się zbugował, bo nie trzeba by było problemów mieć z nim, ale... No, daj, kuc. Daj, tu mi daj. Dobra, może uda mi się wskoczyć tu. Nie, nie uda mi się wskoczyć. No, dlaczego gro? Dlaczego mnie wybija coś? O kurde, to się kołysze. Fundamenty słabe są, trzeba zmienić konstrukcję. Trzeba inaczej zaprojektować to. Trzeba tak. Później tak. Później tak. No i daj mi to. Dobra, mam. Jeżeli teraz nie zepsuję tego, to będzie git. Jest git. Mogę wskoczyć? No gro, nie mogę wskoczyć. Nie, no ja zaraz zrage'uję się. Na serio nie mogę wskoczyć tam. Nie no. Gdzie w ogóle sąsiad jest? Nie wiem, gdzie jest. Teraz muszę całą drogę robić. Co to jest za dźwięk? Na serio. Coś musiało się zgliczować w ścianę i przez to takie dźwięki wydaje. A, bo to jest ten kluczyk, którego będę mógł później wziąć. Dobra. W tym filmie na pewno mi się nie uda ogarnąć tego klucza zielonego. No na pewno mi się nie uda. Dobra, czekaj. Muszę wejść na tory. Tutaj. Ej, skakuj tu. Dawaj. I tu. I chyba w tym momencie zakończę odcinek. W kolejnym będę chciał kończyć to, żeby miał ten klucz cały. I może uda mi się jeszcze ogarnąć czerwony klucz. Ja po nagraniu tego odcinka po prostu zapauzuję grę, obejrzę, jak zdobyć czerwony klucz, żeby jak wejść i odblokować sobie to wejście. I w kolejnym mam nadzieję, że uda mi się już te dwie rzeczy ogarnąć. To do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć!